Dobra, odpalam SL-a. Uważam, że w ogóle jasne, powiem ci, że to będzie dosłownie starcie noob versus pro, bo ja jestem tak odzwyczajony od SL-a, że to.
DJP.
<laughs> There I am, hello there.
Hello. Brat co ma SCPSL partnera, nie nagrywał nic z SL od miesiąca i jeszcze go nadal ma.
<laughs> No, beka w chuj. Od trzech miechów. Trzeba pstryknąć palcami, jakby to miało jakiekolwiek znaczenie.
No clip off. Dokładnie, trzeba strzelić palcami, bo to jest oznaka Sigmy. Dużo ammo i na komy najpierw się napierdzielamy.
Jest, tak, pojawia się ammo. Komy, klasyczne piętnastki.
<laughs> Dobrze, że nie 14 lolololo.
<laughs> Lolololololo.
<laughs>
Nie no, w Meksyku by przeszło. <laughs>
Chodź do Jaworzna.
Ja pierdolę.
Good vibes only widzę.
Buja w chuj. Tak, dobra.
Siema, obiecałem wam, że przyprowadzę półmartwego Gabora <laughs> na strzelaninę 1 na 1. Udało się, cześć Gabor.
Siemaneczko, w pół martwy, ale jeżeli chodzi o kwestię strzelania, to w pełni sprawny. <laughs> Siemaneczko, yo, cześć wszystkim.
Też mam taką nadzieję. Więc tak, dzisiaj robimy 1 na 1 z okazji specjalna 5 lat kanału. I będziemy bili się na wszystkie bronie, jakie są dostępne w SL-u, oprócz Particle Disruptora, Microhida i Guncoma, czyli tego potrójnego Glocka, bo te bronie nie mają kompletnie sensu, bo one po prostu polegają na tym, że kto szybciej zacznie strzelać, ten wygrywa.
Exactly.
Więc bijemy się na wszystko, nawet na A7 oraz na Jaybirda, bo Jaybird jest jeszcze jakkolwiek ciekawy. No to co? Lecimy z pierwszą rundą chyba.
Tłumaczyć się powinienem po przegranym starciu, ale na początku wolałbym rzec, że pierwszy raz odpalam SL od 3 miesięcy i to będzie całkiem zabawne. Ale mam SCPSL partner, więc buja. <laughs>
Dobra.
Kurde, jakie. Właśnie, Jakobak, można tu przeklinać?
No kurwa, oczywiście, że tak.
No i zajebiście, dobra. Już jakie tu napisy.
A i jest licznik 2 minut.
Mhm.
Po 2 minutach wszyscy tracą po 2 HP.
Kurwo! Ale drewniak. Ze mnie ja pierdolę. Ale drewno! Dwa. Ile zostało? A bo ty za tym zalekowałeś się?
Ta, zalekowałem się.
Kurwa. Ja nawet mój mózg tak, mój mózg ten nie załapał takiej możliwości nawet.
No tak się bym przeżył. Tak się bym przeżył, zostałoby mi 10 HP. Dobra, no to do dwóch wygranych czy do jednej?
Do jednej lecimy, będzie tyle broni, stary.
Dobra. No to 1-0 dla mnie w takim razie.
1-0 dla ciebie, Dan. GGWP, ja pozwolę sobie to notować.
No to w takim razie rozdaję podstawowe itemy. Ustawienia są do broni, znaczy tego, nie do broni, tylko do itemów takie same jak były na turnieju u mnie. Ludzie, którzy oglądali, to wiedzą. Combat Armor, apteczka, painkillery oraz gun.
A jak nie oglądali, to mają kurwa obejrzeć, prosta sprawa.
Tak, dokładnie, to jest seria 3 streamów.
Ciekawostka, wiesz, że ten turniej wygrał gościu z Kolumbii?
Czekaj, co? Actually?
No, przyszedł gościu z Kolumbii, gadał do mnie po polsku przez Discorda, a czy tam przez czat, a tak to na voice chacie gadałeś, musieliśmy gadać z nim po angielsku i on totalnie zruchał swojego oponenta.
Aha. Actually, co? Jestem ready z dodatkami. Ja cię chwyca.
No.
Gruba akcja, powiem ci.
Sigma, Imo Sigma.
No Kolumbijczycy są, wiesz, tam narkos obejrzany, to gość jest tam naturalny powiedzmy.
<laughs> No on wie, jak strzelać, proste, nie?
<laughs>
Ale w ogóle gościu wie, jak grać w grę i on gra na polskich serwerach głównie.
A umie talking Polish? Or not?
Po polsku nie umie.
Nie pani mają. Ja nie rozumiem. O kurwa, jak to ma rozrzut, wypierdalaj! Gościu. No pierwszy raz mam pistolet w dłoni. O! A to się tak, 4-4.
44 HP ci zostało, spoko. Też zużyj apteczkę.
A ja zużyłem ile jakiej aptekę, wiesz?
I mi leki zostały.
Okej, no to może jakbyś wziął dzisiaj niebieską pigułkę.
Dobra.
<laughs> To by było lepiej.
<laughs> <laughs> Peja weź pigułkę.
<laughs> Nie no, kappa.
Kapa pride. <laughs>
<laughs> Ale kurwa wziąłeś czerwoną rano, to się ręka trochę rozgrzała wyjątkowo.
No, dokładnie. No, ogarniam sporo.
<laughs> Dobra, ready jestem dodatkowo dodatkami.
Czekaj, ja jeszcze muszę zczekować, czy mam ulepszenia dobrze. Bo będzie wykonywany mały trolling, mi się wydaje.
Spoko. Oho!
Dobra, lecimy w takim razie.
Let's go.
Kurwa, broń wyrzuciłem, czekaj.
Zobaczymy. Oglądałeś Walking Dead?
Nie, nie oglądałem.
Kierwa. Główny bohater właśnie dysponował tego typu rewolwerem. Let's go.
Dobra, lecimy.
Pytanie, czy konfiguracja snajperkowa, czy na szturm? Kurwo jebana. O, to można se nabić.
O kurwa. No, brat zapomniał. Kurwa.
A!
Raz cię trafiłem?
Gacia! Mam cię.
Szturm widzę, obydwoje wybraliśmy.
No, a powiem ci, że <laughs> przyznam szczerze, jak otworzyłeś te drzwi, byku, i ustawiłem się trochę z tyłu, sobie myślę, kurwa, no nie no, ze snajperki umrę w łeb na hita, jestem pewien tego. Taki chuj, naprawdę.
Nie, no ładnie mi ten jeden, ładnie mi ten pierwszy shot siadł.
Dobra. Stary, mi się tak ręka trzęsie, że jakbym dotknął ze swojego penia, mam takiego Parkinsona, że on by się sam zwalił. Naprawdę. <laughs>
<laughs> Widziałem ostatnio komentarz, że goście pisał na Facebooku, że pisali coś tam, o skala tornad, ciekawe co robią te wyższe skale, nie? Powiedział, że na najwyższej skali kam się sam wali.
Mhm. <laughs>
No to wydaje mi się, że możemy polecieć w PM-y.
Tak. No, let's go. Kurwa, czekaj, PM to jest MP9 i ten. Kiedyś, i Crossback.
Crossback.
Kiedyś był Skorpion, pamiętasz Skorpiona?
Tak, pamiętam, grałem ostatnio na 0.45.
Kurwa, old school. Dobra.
No.
O.
Kurde, czym by tu poddymić?
A bo ty dymy, ja tutaj harduję jak skurwysyn.
Ja to poddymiam. <laughs>
<laughs> I bardzo dobrze, przynajmniej jesteś tym śmieszniejszym.
Tak, ja to poddymiam.
<laughs> Giga chat.
Zaraz crossbacka wyciągnę z Night Vision.
<laughs> Jestem ready, byczku.
Tak samo jak cię na pierwszym 1 na 1 cię zruchałem na tym, na P90, na puszce.
O Jezu, to jeszcze czasy P90.
No.
A bo my robiliśmy na nowe bronie i na stare bronie.
Tak, pamiętam, robiliśmy na nowe, na stare i na turbo stare.
Pamiętasz chyba? A, na piździki laserowe było starcie.
Kurwa, mi się ręka trzęsie. <laughs> 36 HP. Chciałem użyć leków, aby się wyleczyć, niestety zostałem dojechany.
Rush Bisuka. Crossback? Time?
Tak, rozwag będzie teraz.
Zajebiście. Wiesz, perspektywa jest twoja, to ty możesz dymić. Jak ja sobie, nie wiem, wezmę jakiś dodatek, to nawet nie zauważysz.
No tak.
<laughs>
Dobra.
JHP? Magazynek? To jebać Harry'ego Pottera?
Tak, dokładnie.
Dobrze kojarzę? <laughs>
Ja mam poddymione.
Poddymione, zajebiście.
Ano. Czekaj, jeszcze sprawdzę, czy mogę bardziej poddymić.
Dobra.
Okej.
Dobrze, że mojego komputera nie słychać, bo stary napierdala jak kurwa, nie wiem, chłodzenia w jakimś golfie. Przysięgam.
Proste.
Let's go.
Dobra, ja właśnie poddymiłem totalnie.
Wierzę na słowo. Kurwa, tak poddymiłem, że ta mgła nawet do mnie doszła. <laughs> Tutaj do poczekalni.
<laughs> Dobra, w takim razie lecimy. Mam nadzieję, że jesteś gotowy na pojedynek stulecia.
<laughs> Jestem gotowy na pojedynek stuleja. <laughs>
Bez problemu.
Jezu, co ty wziąłeś, kurwa, skołpa, szmato.
Wcale nie.
O, no ty, wypierdalaj może! Czemu, nie wiem, nie ma atomówki? Nie no, żartuję. Czemu nie ma najdów? Slalomem, żeby nie trafił.
Kurwa. <laughs>
<laughs> Kurwa, mać. A!
Ja pierdolę.
Dobra, czas poddymić trochę. Na co się klepiemy? Na już karabiny?
Czekaj, zobaczę, co tu jeszcze jest. Widzę tak. Kom jest za nami. Crossbacki są za nami. Ja proponuję zrobić jeszcze A7. To jest taki śmieszny akacz, którego się nie ulepsza.
A wiem, tak. Jestem świadom jego istnienia.
Poddymiamy.
Jak nie ma kolby, to ci mogę opierdolić, żebyś miał.
Spoko, nie ma problemu.
<laughs> Zajebiście.
Aha. Ta, to zajebiście.
Kurwa, broń wyrzuciłem.
Dobra. Kurwa, co my... O! Właśnie miałem mówić, że się nie trafiamy. 9 HP, ja pierdolę.
9 HP, no minimalnie, minimalnie.
No minimalnie w kurwę. A powiedz mi, byku, czy się kurwa lufa przegrzewa? Czy to tylko na twój widok tak mam?
Tak. Tak. <laughs> Tak, to się lufa przegrzewa, czekaj, pokażę net.
<laughs> Okej. Ja pierdolę, jakie grzanie, stary.
Ciekawostka, wiesz, że...
Lubrykantu było użyć.
<laughs> Ja pierdolę.
Dobra, karabiny dan.
Tak, a pompa? Jeszcze może shotgunik?
Let's go, let's go. Pełna pizda tak zwana.
Dobra. Czy ja go mam dobrze ulepszonego? Chyba tak.
Co my tu mamy? Gotowy jestem.
Również. No to dojazd, kurwa.
No. No, szkoda, że drugiej pompy nie dałeś, to była taktyka jak w Fortnite, kurwa, w czwartym sezonie.
Double pompa bez kitu.
Exactly. Teraz tak. Co tu się wyjebało?
Łatwo?
A! Nie, ty miałeś ten? Podwójny strzał na tym?
Ta, podwójną miałem.
Kurwa, ja myślałem... A nie wiem, kurwa.
Wiesz, że podwójna działa jak snajperka?
Właśnie tak się, powiem ci, że po pierwszym strzale oddanym na daleko zastanawiałem się, na jakiej zasadzie to działa, bo ja nie wziąłem podwójnego, co nie? Ogólnie moim planem była pełna pizda w przód i elo.
Ta, widziałem.
Tylko jakoś, nie wiem, potknąłem się po drodze czy coś.
No snajperka jest ogólnie śmieszna.
<laughs> Kurwa.
Dobra, jakie brońki w takim razie? Co tu jest? Kałachy?
Let's go.
Jak już były bronie chaosów.
Kurwa, zapomniałem, jaki to jest ładny model tej broni.
Ta, model jest bardzo ładny.
Chyba nie mów, że wpadliśmy na ten sam pomysł.
Chyba tak. <laughs>
No nie, no. Gościu! Wyłącz stream. O!
Co?
Chyba nie wpadliśmy. Miałeś scope'a też?
Tak, miałem scope'a.
No kurwa. Było ten.
Tylko że ja po prostu posiadałem zajebiste full auto.
Zakryj mapę, bo ghostują.
<laughs>
<laughs> Będzie zabawne.
Maczuga.
Czyli mamy, czekaj, Jaybird, Commandera broń, MK i Logister. Są cztery bronie.
No, tak, są 4 bronie.
To możesz na luzie to wygrać.
Mogę to wygrać, muszę wygrać tylko 3 walki. To 3 walki do remisu, 4, żeby wygrać wszystko. Kurwa, to będzie trudne.
Mhm. <laughs> W moim serduszku i tak będzie zwycięstwo, pamiętaj.
O, dziękuję.
<laughs>
Dobra, to co, MK?
No, MK, MK. Jestem ready, boy.
Dobra. Co, Q&A będzie masywne.
Zajebiste są takie. Oby ci wysoki watch time wyszedł, co nie? Żeby ludzie faktycznie jak najwięcej weszli.
No, tak, to na pewno wyjdzie wysoki łączny, to fajnie.
Pizda. <laughs> Kurwa, ledwo przeżyłem! Kurwa!
Kurwa! Prefire chciałem zrobić, dobry prefire.
Apteczkowany?
Ta, wszystko zżyłem. To też widzę, no, bardzo równa walka.
Wszystko, ja też. Ty, ale mam śmieszny pomysł. <laughs>
Boję się.
Znaczy on jest śmieszny w mojej głowie, tak naprawdę pewnie będzie chujowy.
W mojej głowie to są głosy, a nie pomysły. Pozdro.
<laughs> Gigaczat.
<laughs>
Jestem ready, boy.
Również. To lecimy.
Ale krówka.
W ogóle najbardziej mi się podoba tak, jak inspektujesz broń, to ona tyle kurwa dźwięków daje.
Wiesz mi, Hubert, znaczy w sumie nie muszę ci tłumaczyć, Hubert gigantyczną ilość czasu pewnie poświęcał na to, żeby te bronie były gigaczaderskie, ale jestem chujowy. A nie, nie jestem chujowy.
17 HP mi zostawiłeś.
17, a kurwa, nie wiem, dobra, chuj. Miałem plan, żeby otworzyć drzwi i napierdalać cały czas, kurwa, non stop jak w CS-ie nagawam.
No.
<laughs>
A jakie miałeś ulepszenia?
Kurwa, tego, co się trzyma rączkę, a na lufę ci nie powiem, chyba że mi teraz dasz do ręki, to ci chyba się wyświetla wtedy. Albo sobie weźmiesz moją broń do ręki.
Ja miałem takie coś, ale miałem długą lufę.
Ja nie wątpię. Okej, kleję, kleję.
Ty, no to zostały dwie walki, jest 4 do 6.
4 do 6 na remis.
Jaki jest kurs na to, że jeszcze zremisuję?
Jaki jest kurs? Nie wiem, ponieważ uprawianie hazardu w Polsce jest nielegalne, nie wspomagam tego typu procederów.
Aha, taki jesteś właśnie. <laughs>
<laughs>
Dobra, to został...
Ale stawiam dychę, że przepierdolisz! <laughs>
Dobra.
Let's go. Nie no, to był żarcik, nie mam dychy, jestem biedny.
<laughs> Student debil.
<laughs> To jest tego komandera?
Ta, to jest komandera, ta, to jest komandera.
Dobra, to pierwszy raz ta Givera jest w mojej ręce ogólnie.
Teraz pytanie. Teraz pytanie, jakby tu poddymić? Ja czuję, że muszę poddymić na tej broni.
Wierzę na słowo. Chyba śmieszna ta Givera, powiem ci.
No.
Ja pierdolę, jaki to jest Noctoside w ogóle z cipy.
<laughs> O kurwa. Ale ugotowałem.
No w ogóle powiem ci, że ona wizualnie śmiesznie się w ręce trzyma, ona taka mała wygląda. Jak się w łapie ma.
Tak, ona ogólnie wygląda na małą.
That was she said.
No cóż no. Hashtag długa lufa.
Exactly. Jaki to ma fire rate XDBK?
No, pojebany, nie?
Ty, no to... No i co? Kurwa.
No jajco.
Pan Jajok.
Bajo jajo, bajo jajo.
Exactly. No masz przewagę HP, tak mi się wydaje.
Możliwe, ta walka trwa już minutę.
Mój rekord. <laughs>
<laughs> No dajesz.
Jakim typem gracza jesteś?
Pizdą, proste.
<laughs> Kurwa. Ale nuda! Co za free fire, gościu? Aha.
Jest!
9 zostało? <laughs> Kurwa, ja pierdolę!
9 HP!
W ogóle zacznijmy od tego, że ta broń jest popierdolona. To at first.
No jest! No jest!
At second, ja myślałem, że ja już w ogóle na tamte drzwi, to ja wybiegłem sobie, pomyślałem, chuj, ja w ogóle biegłem, recoil na, ten full auto na max, pomyślałem, chuj, no przejebane mam.
O.
Schowałem się, myślałem, że na mnie wybiegniesz, bo ja reloadowałem.
O kurwa.
Co tam, byku, się stało?
Ja pierdolę, wiesz, że ja podczas walki 4 razy ten setup zmieniałem tej broni? <laughs>
O kurwa.
To było ciekawe.
No to jest gigaczaderski. Ja myślałem, że ty masz w kurwę HP, więc tak się wjebałem.
Raz grałem pod Rusha, raz grałem pod Rusha, a raz grałem pod snajperkę. I zjebałem, bo wziąłem setup z magazynkiem JHP, a nie AP. I byś zginął wcześniej.
Mhm. Właśnie, czy ważne jest to, że my na armorze się napierdalamy, więc penetracja jest ważna.
Kurwa. Tak, to też trzeba mieć na uwadze, nie?
Dobra, 5 do 6. Albo remis, albo przepierdolka. I został nam Jailbird, którego nigdy w życiu nie używałem.
Jaybird jest śmieszną bronią, on ma dwa tryby.
Muszę sobie przetestować go najpierw tutaj w tym poczekalni.
Dobra, to tak, to ja proponuję, żeby dodać dodatkowo adrenalinę.
Spoko, no problem.
Do walki, bo to jest śmieszna brońka.
Jak się tym bije? No dobra.
Jak przytrzymasz prawe, to ci się charge'uje, nie? I się szarża ładuje, no.
No tak.
A tak to prawym zadajesz 50 obrażeń.
A jak my zszarżujemy na siebie nawzajem, to nie wiem, screenshota zrobimy?
Możliwe. Możliwe.
Charge'a, tak mi się wydaje. Kurwa, to nie ma tej broni pod jedynką.
No nie ma, no nie ma.
O. <laughs> W mordę dostałeś. Jaki miałeś plan na tę bójkę?
Miałem plan, żeby podejść do ciebie na blisko i nie używać szarży w ogóle.
A, okej. A w ogóle ile to zadaje pierdolnięciem z lewego?
50 HP.
A charge'em? No chyba na hita w takim razie.
Tak, charge'em na hita. Znaczy charge'em zadaje 200 ileś.
Bo nie wiem, ja zanim... A, czyli nawet adrenalina by nie pomogła w tej sytuacji, bo ja na adrenalinowany wyszedłem do ciebie.
Tak. Też.
Kurwa, no to 7 do 5.
Przejebałem na ostatniej broni. Ale dobra, przejebałem dwoma punktami tylko.
Dobra. Ale uważam, że przejebałeś z klasą, bo wynik jest naprawdę wyrównany, bo...
Ta, pod koniec ładny comeback był.
Tak. I uważam, że wiesz, jak na PM-y czy tam pistolce, to chyba w sumie git mi szło, tak na karabiny jakieś to chyba tobie lepiej, dobrze kojarzę?
Tak, na karabiny zdecydowanie lepiej mi idzie, to akurat prawda.
Tak.
To FRMG 0 to było dojebana walka.
<laughs> Tak, to w ogóle było, powiem ci, że zabawne, ale jestem zadowolony jakby z wyniku i w ogóle uważam z odcinka, że całkiem klawy wyszedł.
Również.
No to co, bajo jajo, czy może jakieś zapowiemy za jakiś czas jakąś powtóreczkę albo jak się coś wymyśli ciekawego?
Możemy coś zamówić, zapowiedzieć jakąś powtóreczkę, jak będzie coś ciekawego.
Bo ja wiesz, jak prywatnie u siebie nie działam tam na jakichś gościnkach, jak ktoś mnie zaprasza, czy chce coś wspólnie zrobić, to czy do Eybiego, czy do Skurcza, to prywatnie sobie wpadałem. Więc jakbyś chciał coś chętnie, co nie, to ugadujemy termin tak jak dzisiaj i napierdalamy.
Spoko.
No i widzowie muszą też chcieć, ale oni chcą pewnie. <laughs>
No tak. Dobra, w takim razie ja tobie dziękuję za przyjęcie zaproszenia mojego i za uczestnictwo.
Do usług.
Walka była bardzo fajna. Widzimy się na Pyrkonie.
Też tak uważam.
IRL.
Exactly. Zbijemy pianę.
Dokładnie tak. Zbijemy pionę.
Już za 3 miesiące.
No, za 3 miesiące w sumie. Kurwa, jeszcze muszę wykłady przygotować.
Exactly. <laughs> Kleję.
<laughs> A nie mam na to czasu. Dobra, wyjebane.
No ja teraz też mam szkółkę w weekend, powiem ci.
Dlatego, że jednocześnie ogarniam studia, licencjat, pracę, wykłady.
Prywatnie. No giga chat.
No ja zapierdalam.
A ty dziennie czy zaocznie studia?
Dziennie. Ale u mnie wygląda tak, że powiem, że jestem na uczelni tylko w środę i w czwartki, a od drugiej połowy semestru tylko w środę będę.
Dziennie, tak. Kurwa, zajebiście.
No zajebioza.
Dobra, żegnamy się do odcinka, czy to już się pożegnało?
Żegnamy się, nie?
No to bajo jajo, ekipa. <laughs>
Bye jajo, bye jajo.